Hej, z tej strony Jedah, witam was w kolejnym odcinku na kunio.pl. Gramy w River City Melee Mach. W naszej drodze stanęły mocne tygrysy, postaramy się im ich załatwić raz na zawsze. I co? I wybieramy sobie graczy sobie i komputerowi i postaramy się z tygrysami wygrać. Tylko ciekawe, ile będzie tych meczy, ale jest ich tylko dwóch, więc chyba tylko jeden można ich wyrzucić za planszę. To jest bardzo dobre. Dobry motyw. Kurczę, oni będą bardzo silni. Tylko czy wyrzuceni wrócą? Wracają teraz. Już nie ma takiej taniej zagrywki, że wyrzucacie wroga i koniec. O, muzyka dobra. Chyba z Nekketsu Kakutou Densetsu, ale nie pamiętam, szczerze mówiąc. Wypad! A parazik wyrzucimy i będzie po kłopocie. Wow. A, sam spada to. <clears throat> Który ma mniej chyba ten... A, ten... Podobni są w maskach i ciężko mi rozróżnić. To ma troszkę inne oczy. Dobra, jednego załatwiliśmy. A, z palcem w nosie. Cyk, załatwieni. Nie trwało to nawet 2 minut nagrywania. O. A, co to miało być? To nie był żaden przeciwnik. Bardziej się zmęczyliśmy wcześniej. No i co teraz będzie? <laughs> No taki bulwers u wszystkich.
Dobrze. Nie ma paplaniny. Walczymy. Wow, to sam jeden? Nie wiem, jak jest silny, ale... Wow, bardzo jest silny. Będziemy go trzymać na dystans najlepiej. Aj. Dobrze, <laughs> wkurzył się. Może to takie tanie z mojej strony, ale... Kurczę, gość wygląda na mocnego, nie chce się... Żeby była konieczna walka w zwarciu. Aj. Dobra. Masz na swoje. O, fajnie, nadłapiemy. Załatwiony. 19 punktów, mamy 172. No i co? <laughs> Co? <laughs> O ty skubańcu. Ha, i muzyczka z Game Boya. <laughs> Munakata. Wziął kapitana, to ja wybiorę Kunio. <clears throat> Może być parę rund. Sugatę. Wow, co to za... Tamburyno? <laughs> Tak. Kurczę, dał nam gość... Gość był bardzo ciężki na Game Boyu, pamiętam. Wy też możecie sobie przypomnieć, bo też nagraliśmy o tym film. Jeden z pierwszych let's playów. Kurczę, Sugata sobie nie radzi za bardzo. Wow! O ile uda mi się zachować więcej zdrowia, to jeszcze raz wezmę Kunio.
No, teraz na ciebie kolej. Tylko jeden cios znasz? Dobra, w sumie też. <laughs> Wow! Dobrze. Jest ryzyko, ale biorę kunio. A tutaj Manasę. Chociaż, kurczę, mogłem ich lepiej sparować teraz, myślę, mogłem brać kunio i kogoś z najsłabszego, zawsze miałem później lepszy wybór. Jakaś kola by się przydała lub coś. To wszyscy znacie tylko jeden cios? <clears throat> Oj. Wstawaj. Dobrze. Wypadł. Wstawaj! Wow, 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 to było groźne. Dobrze. Jesteś gość. Manasę. Ale dostał. Aj. Nie. Bujaj się. A, piękne kombo. A teraz już kunio nie da rady.
No teraz będzie mega ciężko wygrać. Fajna muzyczka, ale... No, weźmy sobie kija. Będziemy atakować z dystansu. A super, żeś mi to wypił, chłopie. Jesteś <laughs> zarobisty. Kurczę, nic pewnie stracili. Aj! Co ja w ogóle umiałem? Umiał ten... No ten przerzut miał super. Wow, to jest... Muszę z tego korzystać. Patrzcie, jakie to jest mocne. Tylko goście skaczą, nie są głupi. Nie dadzą się tak nabrać. Dobrze. Dobrze. Ha, ładnie. Oj. Sorry, Ichijo. Kto wygrał? Oczywiście, że my. Ha. Koniec turnieju? Jasne, że nie masz szans. <laughs> O. <laughs> No i co? I tyle? A, to jest identyczna gra praktycznie. Nie ma, jestem pewny, nie, obejrzę sobie zaraz wideo, że to jest niemal identyczna gra jak poprzednia. Dodaj trochę rzeczy, może jakieś nowe plansze. Znaczy rzeczy, jakieś przedmioty, plansze nowe, ale to nic specjalnego poza tym. Jest bardzo słabo, bardzo tani chwyt, no. No i powiem, no gra się w to fajnie. Jak nie macie Battle Royale, możecie sobie kupić tę grę. A jak macie Battle Royale, nie jesteście jakimiś maniakalnymi fanami Kunio jak ja, to możecie odpuścić sobie spokojnie, pograć Battle Royale. Słabo. Ktoś za to jeszcze żąda hajs. No nie jest to dużo, 50 zł ponad na Steam. A no, wersje na Steam, no jeszcze są wersje fizyczne, co kosztują ponad stówkę. Ale no jestem trochę, bawiłem się dobrze, ale no to równie dobrze mogłem sobie odpalić poprzednią grę i tej w ogóle nie kupować. Nie ma sensu w ogóle tej gry kupować. Tak mówię, jak macie poprzednią. No cóż, no, ale trzeba było zagrać. Redakcyjny obowiązek. No cóż, ostatnio właśnie teraz kupiłem sobie trochę gierek z Kunio ze Steama i to jest jedna z nich właśnie. Po prostu w dobie kwarantanny <laughs> chciałem sobie w coś pograć cyfrowo, a nie zamawiać kopii fizycznych, bo wiem, że jest problem teraz. Mam nadzieję, że jak to oglądacie, to już jest po całym tym piekle. No i po prostu postanowiłem je ogrywać, więc może cóż, przyjrzę się kolejnej teraz. W następnym odcinku zobaczę, jeszcze się zastanowię. Ja zobaczę jeszcze, czy nie pogram też w coś starego. No.
No i cóż mogę jeszcze wam powiedzieć, no. Fajnie, że oglądacie. Bądźcie dalej z nami. Jeszcze dużo gier nam zostało z Kunio. Choć też sporo przeszliśmy, ale na pewno wiele jeszcze fajnych rzeczy się pojawi na kanale. No. No i tyle, no. Zobaczmy jeszcze kredyty sobie do końca. Troszkę mnie właśnie zostawił tutaj sterowanie, bo skoro tam przeszedł debugging, bo miałem wrażenie, że niekiedy mi jedną postać blokowało, konkretnie Morimoto. Nie wiem czemu. Generalnie trochę sterowanie zmieniono. Trochę bardziej teraz to porównuję do All Star Sports, ponieważ ogrywałem to wcześniej. Ostatnio w zasadzie, więc... Ale chyba sterowanie jest identyczne jak w Battle Royale. No i co? I wszyscy pobiegli i będzie ta? Gdzie woja? Nie, don't underestimate me. No tyle. Dobra, to dzięki za obejrzenie filmu. Trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Na razie.